Jestem na stanowisku Uniwersytetu Gdańskiego, gdzie mogę znaleźć, no właśnie, czym się zajmujecie?
Marta Siara, Uniwersytet Gdański, Biuro Finansów i Projektów Strategicznych. Uniwersytet Gdański to nie tylko studia i nauka, to także Centrum Kursów i Szkoleń, Centrum Transferu Technologii, Uniwersyteckie Laboratorium Usług Badań. Bardzo szerokie spektrum możliwości dla nie tylko studentów, bo szkolimy kadry, przyszłe pokolenia pracowników kolei, między innymi transportu i logistyki. Związane z kolejnictwem mamy logistykę, a także handel morski, transport i logistykę w gospodarce, prawo transportowe i kolejowe, studia podyplomowe, zarządzanie projektami i innowacjami w strukturze transportowej i edukację na rzecz zrównoważonego rozwoju i transformacji energetycznej, a także w związku z tym, że Uniwersytet Gdański jest w Sojuszu Uniwersytetów Europejskich S I U, oferujemy też studia drugiego stopnia związane z transportem i logistyką. Można studiować jednocześnie na dziewięciu uczelniach w całej Europie i otrzymuje się jeden wspólny dyplom, ale także prowadzimy bardzo szerokie badania dla każdej gałęzi gospodarki. Mamy bardzo bogate i nowoczesne laboratoria, w których prowadzimy badania. Można do nas przysyłać próbki, zrobimy dla Państwa każde badanie.
Czyli rozumiem, że indywidualnie można by było u Państwa nabyć jakiejś kolejnej umiejętności.
I indywidualnie, i grupowo, bo Centrum Kursów i Szkoleń prowadzi kursy już gotowe, z których można skorzystać, a także prowadzą kursy skrojone bezpośrednio pod potrzeby przedsiębiorców lub firm.
I kursy dotyczą?
Czym tylko Państwo są zainteresowani. Uniwersytet Gdański szkoli studentów na jedenastu kierunkach, więc jesteśmy uniwersytetem o interdyscyplinarnym charakterze i tak naprawdę z każdej dziedziny można się u nas przeszkolić, bo my specjalistów z każdej dziedziny, od fizyki kwantowej przez biotechnologię, a także wszystkie kompetencje miękkie, takie jak zarządzanie,
A takie najczęściej wybierane kursy i szkolenia?
cyberbezpieczeństwo i A I. To jest ostatnio na topie. Nasz Wydział Informatyki i Matematyki oraz nasi fizycy kwantowi czuwają nad tym, żeby te kursy były super bezpieczne.
Katarzyna Jaśkiewicz, Centrum Kursów i Szkoleń Uniwersytetu Gdańskiego.
Jakie kursy można u Państwa uzyskać i jak to w ogóle wygląda?
Centrum Kursów i Szkoleń oferuje szkolenia i kursy dla podmiotów zewnętrznych. Organizujemy szkolenia na konkretne zamówienie dla klienta. Łączymy wiedzę akademicką z praktyką biznesową. Chcemy, żeby wiedza, którą mają nasi wykładowcy akademiccy, poszła też w świat szerzej, dlatego wspomagamy w ten sposób różnego rodzaju przedsiębiorstwa, firmy, instytucje i tworzymy właśnie programy indywidualne, skrojone na potrzeby danej instytucji.
Powiedzmy tak, ja jestem instytucją, przychodzę do Państwa i w jaki sposób można rozpocząć takie szkolenie?
Najpierw chcielibyśmy się z Państwem spotkać, porozmawiać o oczekiwaniach, określić zakres tematyczny szkolenia, ustalamy wszystkie szczegóły, no i następnie, gdy już podpiszemy umowę, rozpoczynamy działanie, organizujemy wszystko od A do Z, organizujemy wykładowcę, salę, różnego rodzaju cateringi, także wszystko jest w naszych kompetencjach. Nadzorujemy też, koordynujemy samo szkolenie, kiedy już się wydarza.